Maniacymotocykli.pl. Sprawdź ciekawe prezenty i gadżety dla motocyklistów. Polecam serdecznie. To nie pali gumy.
Ajajajajajaj, nie zdążyłem, tam mamy piękne słońce. I tak chciałem zacząć ten odcinek, właśnie przywitać was tym pięknym słońcem, ale przywitam was swoją zjebaną mordą. Siemandero wszystkim. Słuchajcie, jadę do Zrytego, będziemy upalać nasze sprzęty. Zryty mówi, że on kłada wyciąga, on wyciągnie kłada, to ja wezmę KTM-a, nie? No i wezmę KTM-a, ale będę chciał się szarpnąć na pewno jego kładem. No nie powiem, ale już w środku czuję, że po prostu będę chciał mu... Będę chciał mu bardzo przycisnąć, po prostu odwinąć tą manetę tak, żeby jak Zryty będzie stał obok, to tak spojrzał na mnie i pomyślał sobie, co on robi. Przede mną jest Dryciol, za mną jest Macław. I lecimy sobie na żwirownię. Tutaj patrzę tak kurczę przez jakieś takie fajne lasy mnie Zryciol prowadzi.
Kurde, zimno trochę, co?
No tako jak przelot się robi, to powiem ci, że pizga.
Kurde, chciałem tu jechać, a tu widzę, że pokopane.
No co, byś pojechał, Maca.
Co?
Tu sposobem.
No sposobem tak, ale jakbym atakował tam, to bym albo się wpierdolił, albo na farcie jakoś to przeskoczył.
Sposobem. <laughs> Prawo albo lewo, nie?
No.
<laughs>
Kopywali trochę. Kurde, zimno, no, tak jak się jedzie, to jest...
No.
Nie, to jakieś
Ej, wiecie co, ja sobie szybko się odleję w sumie.
Co Macław?
lisy chyba.
O, stunter, stunter, patrz, o! <laughs> Znając mnie, to pewnie się wywalę, jak będę tak próbował, ale trzeba spróbować, nie? Ale z gałęzi w łeb dostałem, ty! <laughs> O kurwa, drifterzy! O, jaki stunter drifter. Elegancko. Ale dźwięk tego kłada jest kotem. Balans jak kocur na KTM-ie, o takocyk full. Ja tu kurde mówiłem ludziom, że FIFA Rafa będę tutaj kurwa robił, ale to taka pozycja jak na jakimś nie wiem czym, ty.
Na Harley'u.
No! Ja tu mówiłem ludziom, że wezmę od ciebie kłada, nic ci nie powiem, będę dawał w pi. <laughs> Dobra, nie ma co się czaić, trzeba dać mu fefru. Ej, inna pozycja na tym kładzie niż na innych kładach, naprawdę. O! Dzikus. Ale zajawkowy. Fajny przecinak.
Kurwa. Szkoda, że tu asfaltu nie ma, kurde, naprawdę chciałem na kole tym spróbować. Nie no, ogarnąłbym tego dziada na gumie, tylko nie ma gdzie tu. Pasowałby do mnie ten quad. Bardzo dźwięk mi się tego quada podoba. Jest taki, że jak odwijasz mu, to od razu cię mordo nakręca do tego, żeby jeszcze bardziej mu odwinąć manetę, dodać gazu. No tutaj kciukiem się dodaje, ale wiadomo, o co chodzi, nie? No kozak. Nie na pole, nie na pole. Nie wyrwę go tutaj, kuźwa. Ech, ty kurde, fajny jest. Zaraz się zapytam Zrytego, czy nie chce za KTM-a się zamienić.
Jedyny minus to, że on obroty takie potrafi trzymać. Tak wolno, wolno schodzi z obrotu, taki.
Wiesz co, przepustnica jest wytarta.
Aha, aha, to dlatego. A tak to zajebiście, kurwa.
Dobry sprzęt?
No kurwa.
A chcesz się zamienić za quada?
Co?
Chcesz się zamienić za quada?
Nie no, majster, kurwa. Quada to na dwusuwa zamieniam, na 300, wiesz? No.
Kurde, powiem tobie, że potem jak się nim przejechałem, no jeżeli chodzi o moją stylówę jazdy, to ja bym nie zamieniał się żadnego dwusuwa.
Nie no, mi nie siedzi quad.
Nie?
Fajnie sobie pobryka, tak jak teraz zimą i w ogóle.
No, no, czaję. No.
Ale ostatnio dwusuwem się przejechałem w ogóle. Takie moje marzenie jest, żeby dwusuwa dorwać i tylko go mieć nie tak jak, że po wsiach, wiesz, i w ogóle, tylko mieć go, przyjechać sobie na żwirownię, zapakować go na przyczepkę, pojechać gdzieś na żwirownię daleko, zapakować na przyczepkę, pojechać na hard enduro, wiesz.
Gdzieś traski, no. Czaję.
O! Rolka! Kurde, przygniótł go kład. Oho! Żyjesz?
Żyje, żyje cały. Się zastawiłem.
Nie no, jego tak ten, przygniótł go, ale dosłownie trzymał go za kierownicę cały czas jak salto.
Widziałem. No, on go przygniótł, spadł z niego, a ten wstał i od razu pobiegł.
Znaczy to było tak, jakby go trzymał i salto z nim zrobił, <laughs> dosłownie.
Znaczy też się jeszcze tak zastawiłem, bo widziałem, że na mnie leci.
No.
Mówię, o kurde.
Ale powiem tobie, że bardzo odważnie jakoś zacząłeś jeździć na nim, nie? Tutaj patrzę, ścianę robisz, ale coś się stało mu chyba nawet sztyca prosta.
Trochę ten. Nie, ty to cała prosta mi się wydaje.
Nie no, plastiki.
Plastik tylko ten dostał i lampy.
Plastik pękł. Jestem. Wyjaśniłem ją. Jadę teraz na tą ścianę, co właśnie się wywalił kładem, w backflipa zrobił. I tamtą ścianę wyjaśniam, za niego wyjaśnił. Ała!
Przodem zajebał.
Wbiłem się, no!
Jeszcze tu wybiłeś tak słyszysz?
Musisz trochę się...
Musisz trochę do tyłu i gazu odjebać przed podjazdem już. Albo...
Tak zrobię. O, trochę brakowało. O. O! Przepraszam! Sorry!
Majster, tu w pewnym momencie to w powietrzu leciałem.
Ty, pion tutaj na górze jest, no! Ale zajawkowa żwirownia, ty! Zrobiłem tak, jak mi mówiłeś, czyli do tyłu odwinąłem, odkręciłem mu i tyle. Pokaż tą dziurę. O kurde!
Pomyśl, że ktoś se tu wjeżdża nogę, coś chce się pozetrzeć i...
No.
Tu można kurwa, żeby to się nie obwaliło. W prawo i tędy wjeżdża.
Czytał, co Macław próbuje robić.
Nie, tamta to jest już taki level pro.
Hardcore? Tak?
Dwupoziomowa i tam jest na środku jeszcze wybicie, co Macław się zatrzymał i góra jest.
Aha. Biorę ten, co ty!
A ja będę z boku nagrywał telefon.
Ty, to do zrobienia jest! Ale tutaj podbicie bez kitu! Zryty nagrywał, ale drugi raz próbuję. Dobrze trafić na podbiciu i jesteś na górze. Kurczę, jak blisko! Odbij, odbij mu, dobrze. Oj, aj. Dobrze, teraz na prawo odbiłem.
Czujesz respekt na żwirowni?
Dużo mniejszy niż jak byłem tutaj do RZ-u. O, tutaj twardsza ziemia trochę nieco. <laughs> O kurwa! Ale mnie tu bujnęło, ty! <laughs> O, tu się prawie wjeba. <laughs> Jeszcze raz. <laughs> Ale gówno, jeszcze raz. <laughs> Co ja odpałem? My się nie odpuszczam gazu, gdzieś wjadę. Jestem. Ale się zgniłem za pierwszym razem, ty. Co mnie tam w te krzaki wypierdoli. Myślę, puszczę gazu, gdzieś wjadę.
Mówię, o kurwa, już go widzę, jak leci, wiesz, na lewą stronę.
<laughs> Dawaj na koło.
Ej, ja ostatnio jak wjeżdżałem, to CRF-a tu na środku wjeżdżała CRF-a tam z przodu po prawo.
Tak?
No.
Atakuję ten wrogu najpierw, a później co tamtego chyba długie takie ze śniegiem, co?
Które?
Dawaj tu.
Tamte. Który?
Te trudniejsze są.
O te trudniejsze?
Tam jest spokój.
Kurde, tylko do wody się nie no. Dobra, robię to.
Co to było, ty? Nie, to było bez sensu, co zrobiłem. Źle się wziąłem totalnie.
No wybiło cię.
No, za dużą prędkość miałem. Jak on to robi? Tam odwinął dopiero. Jak się wkleił, to mu odwinął, dobra. O kur... <laughs> Ja tylko patrzę i mówię, o kur... <laughs>
Ja mówię, wjeżdżam szybko, żeby on nie próbował tutaj.
Ja słyszę tylko, jak machasz rękoma, krzyczysz? Ja już wiedziałem, że coś jest nie tak, tylko że już było za późno. A nech TB.
Dobrze, że nie wysoko, ale co, przejebałeś na kierownicę?
Przejeba? Dobrze jest, wszystko git. Oho. O, to będzie trudny podjazd. To spróbuję to.
Myślę, że już można atakować.
Tak?
Tylko nieduży rozpęd, bo się wbijesz.
Nieduży?
Nie?
Się wbije, okej.
Dawaj, próbuj.
A gdzie? To nie takie łatwe! Ja tam, kurde, człowieku front flipa za ścianą zrobiłem.
No widziałem, że tylko mignęłeś, jak Macław krzyczy, nie, nie, a ty łup.
<laughs>
A wjechał ktoś tam? To by trzeba było tu wyskoczyć i na górę chyba wskoczyć, kurde.
Kurde, ja gazu nie czuję w ogóle teraz w ręce.
Co ty? Nie ma szans. O, o! Dam mu na koło, tu będzie kawałek suchego asfaltu. Cyk. O, tu też ślisko. <laughs> Chciałem driftem się wdupcyć, ale to mogłoby się źle skończyć. O, Masław grzanie rączek. O, cyk, puch. Ej, wsadź palca! <laughs> O! Wilki. Ale fajne. O kurde, prawie się wydupcyłem. Nie pytajcie, co brałem, skoro widziałem przed sobą wilki zamiast dwa duże Nowofundlandy. No nie mogę powiedzieć, no. Dobrze. Koła mielą. A tu dam na koło. Cyk. Cyk. Ślisko.
No tak o, cyk. Już ręce zmęczone, nie powiem, że nie. Ej, a wyrwę na jedno koło z nogą na kierownicy? O kurwa, skurcz. Aaaa! Nie, nie będę próbował. Chciałem nogę na kierę i na jedno koło, ale skurcz! Trochę pokulaliśmy dzisiaj po terenie i w ogóle, no wiecie. Ja to tak lubię sobie podpierdzielać, jak fajny klimacik, o taka ekipa sobie cyk puk. Śmigamy na zajawce, wiecie. Pogoda w sumie jest spoko, tylko trochę się trzeba przyzwyczaić, że jest jednak na minusie. Ale jak się tak człowiek rusza i w sumie odpierdziela na tym jednym kole i w terenie, to nie jest tak źle, no. No nie jest tak źle, warto jeździć, kurde, o. Tu Macławek sobie leci powolutku. I wracamy tak sobie do domu. W sumie to już będę z wami się żegnał. Jak wam się podobało, to łapa w górę, subskrypcja, komentarz, wbijajcie na Instagrama, do którego macie link w opisie, do Zrytego Moto oraz na sklep Opa Druk, gdzie możecie kupić ubrania i koszulki oraz wlepy, to nie pali gumy. Tak więc strzałeczka, trzymajcie się, elo, no i do zobaczenia w następnych odcinkach. Elo!